Ale bomba! Cześć kochani, dzisiaj jesteśmy na torze Słomczyn i testujemy Crosskarta Junior. Będę jeździć, może, zobaczymy, od 11 lat w zawodach. To jest bardzo szybka maszyna, ma aż 88 koni i 700 cm pojemności. Teraz pokażę Wam wszystkie funkcje, co są w środku. Najpierw zaczniemy od kiery. Jest zdejmowana. Trzeba wcisnąć ten guzik cały i idealnie trafić. Mamy tu załącznik. Tu jest specjalna linka, że jakby się wypadek stał, to można, żeby ludzie, widzowie nam pomogli, zgasili auto. Tak, tu jest, się odpala. Tutaj mamy światełko, jak mamy luz, nie mamy biegu. Tu mamy ręczny. I oczywiście gaz, sprzęgło, hamulec. Sprzęgło, hamulec, gaz. Mam tu dla Was taką ciekawostkę. Jest tu skrzynia sekwencyjna kłowa. Się rusza góra, dół. Do przodu jest jedynka, a już wyższe biegi trzeba na dół. I też bez sprzęgła można, ale jest bardzo ciężko. W drugiej części Was zapraszam do obejrzenia, jak jeżdżę crosskartem junior. I zobaczymy, jak tu będzie latać.
To jest dużo lepiej niż BMW, niż go-karty i od wszystkiego.